Dzień dobry kochani, witamy w kolejnym dniu, w kolejnym filmiku. Bardzo się cieszę, że Ania tutaj jest z nami. O, po...
Też się bardzo cieszę.
<laughs> A Aniu, jesteśmy tutaj zaproszeni przez Johnson's. Będziemy rozmawiać o połogu. Jakbyś chciała się też przedstawić, żeby wszyscy wiedzieli, kim jesteś, dlaczego tutaj i tak dalej.
Mhm.
<laughs>
Ania Zdral, jestem psycholożką, certyfikowaną trenerką też Polskiego Towarzystwa Psychologicznego. Od dwudziestu lat już pracuję, <laughs> nie widać, ale właśnie nie widać, ale fakty są faktami.
Nie widać.
Współpracuję z Fundacją Rodzić Po Ludzku i w ramach pracy Fundacji Rodzić Po Ludzku najpierw prowadziłam warsztaty dla rodziców małych dzieci, a teraz przez ostatnie dziesięć albo nawet i ponad dziesięć lat przygotowuję i realizuję szkolenia dla położnych z całej Polski, dla personelu medycznego, a nawet ze świata, bo ostatnio na nasze szkolenie przyjechała położna z Norwegii, e, położna z Islandii, e, czasami są z Wielkiej Brytanii też, nawet ze Stanów była jedna, przyjechała na nasze szkolenie.
O, super. O. Mhm.
To są szkolenia dla położnych z takich umiejętności psychospołecznych oczywiście, no bo to ja nie jestem położną, więc nie szkolę ich z wiedzy specjalistycznej, ale z takich umiejętności psychospołecznych, które są potrzebne do tego, żeby móc pracować z ludźmi.
Super. Mhm, mhm. Mhm, mhm. Um, dzisiaj mieliśmy e, taki warsztat, taki bardzo szybki o Non-Violent Communication, N V C, um, i jakie to jest ważne, ale może zaczniemy o tym, co e, bardzo dużo z Was się mnie pyta, jaka jest różnica pomiędzy baby blues a depresją e, poporodową.
Mhm. Mhm.
Może byś chciała odpowiedzieć na to pytanie.
Czym to się różni, tak?
Czym to się różni?
No więc baby blues to jest inaczej smutek poporodowy i u większości kobiet występuje.
Mhm.
osiemdziesiąt pięć procent kobiet około przeżywa baby blues. To jest zupełnie naturalne zjawisko. Baby blues pojawia się w pierwszych dniach po porodzie i trwa najczęściej dziesięć dni. Kończy się po dziesięciu dniach.
Mhm, mhm.
Jest to taki stan, w którym kobieta przeżywa takie umiarkowane obniżenie nastroju i pojawiają się bardzo sprzeczne często, ale bardzo silne emocje, czyli radość, ulga po porodzie, ekscytacja tym, co nowe, miłość, wielka euforia i to jest przeplatane lękiem, strachem, bezradnością w związku z tym, z tą nową rolą, która jej przypadła.
Mhm. Mhm, mhm.
Do tego wszystkiego dodajemy jeszcze nawał pokarmowy, który jest w trzeciej dobie najczęściej.
Mhm.
To potęguje baby blues. No i silną mieszankę hormonalną, która dzieje się po porodzie w krwiobiegu kobiety. Więc to jest naturalne zjawisko. Wtedy kobieta często jest płaczliwa, a z drugiej strony uśmiechnięta. Więc raz płacze, a za minutę się uśmiecha.
Mhm.
Ja tu właśnie dawałam przykład w, w poprzednim wywiadzie, że ja pamiętam u siebie, że wróciłam do domu zaraz po porodzie, nie mogłam znaleźć swojego kubka do herbaty i się popłakałam z tego powodu. I można powiedzieć, no ale co to za powód, że nie możesz znaleźć kubka?
No.
Dla mnie to był powód do wielkiego płaczu, tak? Więc e, to jest naturalne i jeśli chodzi o baby blues, Niepotrzebna jest pomoc z zewnątrz, nie trzeba chodzić do żadnego specjalisty, tylko trzeba o tym wiedzieć.
Mhm, mhm.
Po prostu, że to jest, że to się dzieje, że to mija, a to, czego kobieta najbardziej w tym czasie potrzebuje, to po prostu takiego uważnego wsparcia, bycia przy niej i zaakceptowania tego stanu.
Mhm. Mhm. No ja pamiętam, ja też się popłakałam, <laughs> jak, e, jak nie wiem, miałam taką świadomość, że muszę wyrzucić śmieci, ale mam małą, która śpi w łóżeczku i nie mogłam wyrzucić tych śmieci.
Mhm. Aha.
Ja nadal to jakoś <laughs> przeżywam, że... Bo to jest chyba pierwszy raz, poczu-, po, że poczułam, że nie jestem jakby wolnym człowiekiem, że, który po prostu może wyjść i wyrzucić śmieci w każdej chwili.
Co może... Tak.
To było mega, to przeżywałam i pamiętam, John wrócił do domu, a ja właśnie płakałam i po-, mogę powiedzieć, że po prostu ryczałam z tego, że nie mogłam wynieść śmieci i to bardzo mocno przeżywałam.
Wyrzucić śmieci, tak. No to jest... I to jest to, i to jest to. Ale jeszcze wracając do depresji, tak?
Aha.
A depresja poporodowa to już jest zupełnie inne zjawisko i ona jest już takim stanem, który trzeba leczyć.
No.
Więc jeśli diagnozujemy pierwsze takie objawy depresji poporodowej, ewentualne, to należy się zwrócić do lekarza po pomoc specjalisty, bo z tym sobie już sami nie poradzimy.
Mhm. Mhm.
I teraz tak, depresja poporodowa dotyka tak do trzydziestu procent kobiet, od trzynastu do trzydziestu procent kobiet i polega na takim no, znacznym obniżeniu nastroju
Mhm. Mhm.
i, i wymieniane są takie różne objawy, które jeśli na przykład zdiagnozuje się trzy z tych objawów, jest ich chyba, chyba szesnaście czy osiemnaście, jeżeli zdiagnozuje się trzy z nich, to wtedy o, oznacza to, że prawdopodobnie są to objawy depresji.
Mhm, mhm.
I na przykład, ja teraz wszystkich na pamięć nie znam, jest taka lista, więc zachęcam do spojrzenia, zaraz powiem, gdzie to można znaleźć.
Mhm, mhm.
Natomiast no, takie objawy, takie pierwsze pytania, które się stawia, czy to, żeby odróżnić, czy to jest depresja, no to są takie, czy, smu-, czy przeżywasz taki smutek i przygnębienie, ale nie w stopniu umiarkowanym, tylko w stopniu dość głębokim, przez ostatnich kilkanaście dni i to przez cały dzień.
Mhm. Mhm, mhm.
Tak? No więc tu już mamy różnicę, bo baby blues to nie jest przez cały dzień, tak?
Mhm. No. No tak, tak.
Druga sprawa, na ile, drugie pytanie, na ile ta, e, sprawiają Ci przyjemność takie zwykłe, codzienne działania, które do tej pory były, lubiłaś. Nie wiem, obejrzeć jakiś dobry film, posłuchać jakiejś muzyki, zjeść coś dobrego, takie zwykłe rzeczy, wykąpać się. <clears throat> Na ile to sprawia Ci przyjemność? Jeżeli to Ci w ogóle nie sprawia przyjemności, w ogóle nie chcesz tego podejmować, no to to jest kolejny, już drugi objaw, tak?
Mhm. Mhm.
Związany z tym, że to może być depresja. Kolejny, jak dołożymy, czyli na przykład bardzo silny lęk o dziecko, o zdrowie dziecka, o to, czy na pewno z nim jest wszystko w porządku i ten lęk mi towarzyszy przez kilkanaście ostatnich dni, cały czas o tym myślę i wyobrażam sobie najgorsze scenariusze, no to jak już na te trzy pytania odpowiemy twierdząco, to to może być depresja poporodowa.
Mhm.
Ale tak jak mówię, tych pytań jest więcej, więc dobrze jest zajrzeć do takiej, do, do takiego zestawu tych pytań i sprawdzić, co z nich dotyczy mnie, tak, lub mojej partnerki.
Aha. Mhm. Mhm.
Bo depresja pojawia się <clears throat> Do sześciu tygodni po porodzie, czyli w przeciwieństwie do baby bluesa nie musi być wcale w pierwszych dniach, może być troszkę później, a nawet może pojawić się do roku po porodzie.
Mhm. Aha.
I trzeba się natychmiast zgłosić do specjalisty.
Mhm. A i przez lekarza rodzinnego się idzie, czy od razu do specjalisty, czy...
E, można, no czy to są różne drogi rzeczywiście, bo jeśli chodzi o bezpłatne, refundowane przez N F Z, no to można pójść do poradni zdrowia psychicznego i tam nie trzeba mieć skierowania od lekarza pierwszego kontaktu do poradni zdrowia psychicznego, do psychologa lub na konsultację lub psychiatry, taką wstępną konsultację.
Mhm. Mhm.
E, w tej chwili też w Polsce ruszył taki w październiku zeszłego roku, czyli dość krótko trwa, taki pilotażowy program Ministerstwa Zdrowia.
Mhm.
Otwarte są w różnych ośrodkach w Polsce centra zdrowia psychicznego. To się nazywa Centrum Zdrowia Psychicznego. I na przykład w Warszawie jest, wiem, że w Szpitalu Bródnowskim.
Mhm, mhm.
I to też jest w ramach N F Z-u, tam się można zgłosić.
Aha.
I trzecie miejsce to są ośrodki interwencji kryzysowej, czyli w każdym mieście y, są takie ośrodki interwencji kryzysowej.
Mhm.
Zawsze w internecie można znaleźć adres takiego ośrodka i tam można zawsze, tam mają obowiązek przyjąć, zawsze udzielić jakiejś konsultacji chociażby i pomocy, pokierować dalej. To są takie ośrodki w takich sytuacjach też nagłych, kiedy rzeczywiście widzimy, że już sytuacja jest poważna.
Mhm. Mhm.
Więc to są takie formy... Hmm, Oczywiście można też iść do, do lekarza pierwszego kontaktu. Jeżeli tam najbezpieczniej się kobieta czuje, tak, jakby nie wie, gdzie ma dalej pójść, to, to jak najbardziej może pójść do lekarza pierwszego kontaktu, powiedzieć o swoich objawach, o tym, że się niepokoi i poprosić o dalsze wskazówki.
Mhm. No tak, tak. Mhm.
Wtedy rzeczywiście to, co jest w danym ośrodku, w danym miejscu najbardziej dostępne, wtedy być może lekarz powie. Ale warto pamiętać, czyli te centra zdrowia psychicznego, ośrodki zdrowia psychicznego, które zawsze były, czy poradnie zdrowia psychicznego, przepraszam, te co były zawsze, te nowe, czyli centra zdrowia psychicznego, no i ośrodki interwencji kryzysowej, no i lekarz pierwszego kontaktu, który może pokierować. Albo jeśli kobieta y, może zapłacić, tak, może skorzystać z prywatnych różnych możliwości, no to oczywiście y, warto poszukać jakichś dobrych ośrodków psychologicznych, psychoterapeutycznych i pójść po prostu na konsultację.
Mhm. O, to super.
Bo to nie znaczy, że od razu ona idzie na leczenie, bo wiadomo, że my nie możemy bawić się w psychiatrów, nie będziemy diagnozować, tak?
Mhm. No tak, tak.
My bardziej możemy zrobić takie pierwsze przesiewowe obserwacje i pójść z tymi pierwszymi objawami i zgłosić się do specjalisty na konsultację.
Mhm. Dobrze, to kolejne pytanie, jeśli chodzi o ten non-violent communication.
Mhm. Aha.
Um, wiem, że czasami e, moje filmy są puszczane dla mężów i dla koleżanek. Um, ja na przykład po porodzie e, pytałam się koleżanki, że słuchajcie, a, bo mam kilka takich bardzo dobrych koleżanek w Warszawie, że może mi być ciężko.
Mhm. Tak.
Ja je poprosiłam przed porodem o pomoc. Powiedziałam, słuchajcie, czy mogę do Was zadzwonić w każdej chwili, że mi gotujecie zupkę?
Mm.
Bo ja nie wiem, jak to będzie, ja nie wiem, ja nie wiem, w jakim ja będę stanie i psychicznym, i fizycznym, i tak dalej.
No to świetnie zrobiłaś. <laughs>
Um, I mój mąż na przykład nie umie gotować. <laughs> Um, i, I to było dla mnie ważne, że e, w sumie jakby ich nie prosiłam o to finalnie, ale czułam takie wsparcie i cieszę się, że miałam wystarczająco siły, żeby poprosić o tą pomoc przed.
Tak. Tak. Miałaś zaplecze takie, tak.
A, no i nie wiem, jakieś porady właśnie dla...
No to, co powiedziałaś, to już jest pierwsza porada. To jest w ogóle świetne. Ja gdybym, ja dwadzieścia lat temu rodziłam swoją córkę i gdybym teraz miała taką możliwość, to pewnie też bym z tego skorzystała. Te, trochę, trochę żałuję, że jakby wtedy nie miałam tego stopnia świadomości, bo to jest bardzo ważne. Pierwsza rzecz to jest taka właśnie, żeby skorzystać z zasobów, yy, które mamy wokół siebie, jeśli chodzi o ludzi, tak?
Mhm.
Bo my mamy wokół siebie ludzi, prawda? My jesteśmy istotą społeczną, żyjemy wśród ludzi, jedni są bardziej towarzyscy, inni mniej, co nie zmienia faktu, że no, żyjemy, nie żyjemy w próżni, żyjemy wśród innych osób i to jest rodzina, ale nie tylko. To są właśnie przyjaciele i znajomi, tak? Bo nie zawsze możemy mieć rodzinę, prawda?
Mhm, mhm.
Często właśnie w dzisiejszych czasach często kobiety rodzą w innym miejscu niż ich rodzina. Tak?
No tak.
Nie mają rodziny pod, na, pod ręką, tak? No ale mają koleżanki, mają przyjaciółki, więc to, to, to co ty zrobiłaś, Justyna, to jest właściwie dla mnie super pierwsza rada, tak? Że zawsze możesz... Ty, ja rozumiem, że to zrobiłaś to w ciąży, tak? Czyli już przed sobie zrobić takie zaplecze dla własnego bezpieczeństwa, tak?
Tak, tak, tak.
Że jak w takim, w takiej sytuacji, czy ja mogę liczyć na taką pomoc, tak?
Tak.
Prosić w ogóle o pomoc.
Tak, to jest kluczowe, myślę, że...
Bo ty to zrobiłaś, widzisz, a są takie panie, ja się spotykałam z takimi paniami, które biorą na siebie tak dużą presję, że one muszą same się wyrobić.
Mhm.
Ja nie wiem, nie, nie zawsze do końca wiem, skąd to się bierze. Być może z jakichś przekazów medialnych, być może z jakiejś presji rodzinnej. Bierze się coś takiego, że ja muszę sama sobie poradzić, że kobiety nie, od lat rodzą dzieci, jakoś sobie radzą, więc ja i wyszykuję dom, i ugotuję, i będę ładnie wyglądać, i będzie dziecko zadbane, w ogóle wszystko będzie piękne.
Mhm. Tak, schudnę w przeciągu dwóch tygodni po porodzie, <laughs> tak, tak.
Będę super laską i będę pięknie wyglądać, a w ogóle no wszystko będzie idealnie, tak? Że po prostu to dziecko to właściwie nic nie zmieniło, bo wszystko jest okej, nawet jest lepiej, tak?
Tak, tak. Mhm.
I taką sobie dają presję same sobie, że nie chcą pomocy. Ja nawet dzisiaj rozmawiałam z jedną panią, która opowiadała o takiej sytuacji, że jej znajoma się uparła, że jej mama chciała pomóc. Chcieli powiedzieć, słuchaj, to ja może ugotuję, może zostanę, może ci posprzątam.
Mhm. Mhm.
Nie, ja sobie poradzę, czyli jak za punkt honoru, że sobie poradzę. Więc jak najbardziej prosić o pomoc.
Mhm.
Nie wahać się prosić o pomoc. To jest jedna rzecz. Druga rzecz, mówić o swoich potrzebach. Czyli ten non-violent communication polega na tym, żeby nie oskarżać, nie atakować, nie mówić, jak jest mi źle przez ciebie, bo ty sobie w ogóle nie zdajesz sprawy, jak ja się męczę, tak?
Mhm. Mhm.
Tylko bardziej mówić o tym, jak ja się czuję, a przede wszystkim, czego ja potrzebuję. Jakby to jest taki zwrot w myśleniu, czyli zamiast powiedzieć jakiś atak, to trzeba się powstrzymać i powiedzieć, słuchaj, ja najbardziej teraz potrzebuję E, żeby ktoś mi zrobił kanapki.
Mhm. Tak, lub ciepłą kawę. Lub potrzebuję pięć minut, żeby z tą kawą usiąść i napić się ciepłe.
Tak. Albo chcę się wykąpać spokojnie, nie martwiąc się, czy tam już nie płacze dziecko za ścianą, tak?
Tak.
Tylko wykąpać się i włączyć sobie muzyczkę i po prostu nie myśleć o niczym więcej, tak?
Tak. No.
Tego potrzebuję, albo żebyś po prostu przy mnie był albo była, bo jakoś tak się źle czuję sama, jakiś mam lęk, więc po prostu bądź ze mną, tak?
Mhm. No.
No, po, po prostu mówić o swoich potrzebach.
No, to jest super. Um, no i jakbyś mogła dać, nie wiem, jedną taki piece of advice dla e, nowych mam, to jaki by to był? Potem nowych tatów.
E, tak.
Najpierw mamy, <laughs> potem taty.
Tak, o, to, to może dam taką radę, która była taką, takim wnioskiem z tej naszej poprzedniej rozmowy, że młode mamy, po, przede wszystkim nauczcie się sobie odpuszczać.
Mhm.
Odpuszczać sobie to, żeby być we wszystkim najlepsze.
Mhm. Nie życie w takim instagramowym życiem, że wszystko nie jest idealnie.
Tak. Tak, że instagramowe życie jest przepiękne yy, i wszystko jest idealne i te reklamy są wszystkie takie piękne.
Mhm.
Natomiast odpuśćcie sobie.
Mhm.
Idźcie za swoim y, procesem, który się dzieje w was, tak? Za swoimi emocjami.
Mhm.
Y, I pozbądźcie się nadmiernego poczucia winy.
Mhm.
Nie obwiniajcie się za to, że macie poczucie, że nie dajecie rady. Nie obwiniajcie się za to, że nie dajecie rady, że nie do końca zawsze macie ochotę zająć się w tej chwili swoim dzieckiem, tak?
Mhm.
Że myślicie o sobie. Nie obwiniajcie się, odpuśćcie sobie.
Mhm. No to jest bardzo...
Idźcie za tym swoim procesem, który się w was dzieje. To, co wam jest teraz potrzebne, a nie co inni uważają, że powinnyście robić.
Mhm. Dobrze, a dla y, partnerów, mężów, e, nowych mam, to jakiś e, rada jakaś dla nich?
Rada? <laughs> Rada jest taka, żeby nie oceniać, powstrzymać się od ocen, może tak, żeby bardziej pozytywnie to zabrzmiało, powstrzymać się od ocen, zaakceptować to, że partnerka przeżywa różnego rodzaju stany emocjonalne, że one są totalnie zmienne, że nie potrafisz ich nawet logicznie uzasadnić, nie akceptować tego i nie, nie racjonalizować.
Mhm. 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 Mhm, mhm. Super.
I to, co tutaj rozmawiałam z tym poprzednim tutaj panem, że drodzy panowie, nie dawajcie rad.
<laughs> No, to, to też jest kluczowe.
Bo to może rzeczywiście ubezwłasnowolnić, takie dawanie rad na wszystko.
<laughs>
Po prostu powstrzymajcie się od rad, po prostu bądźcie.
No tak. Aha. To też jest dla, jak dzisiaj mieliśmy warsztaty, to też to kluczowe chyba dla teściowej, bo <laughs> słyszeliśmy bardzo dużo negatywnych rzeczy o teściowej, a że też daje dużo rad i takich nie...
Aczkolwiek no, te rady mogą być bardzo dobre, ale tu chodzi o to, że nawet jak dajesz rady, to zaakceptuj, że ktoś może na przykład myśleć inaczej albo może przyjąć to inaczej.
Mogą. No właśnie. Dobrze, to chyba kończymy, bo widzę, że tutaj jest jeszcze kolejka. A, bardzo Ci dziękuję. A, no jak zawsze, kochani, a ja i Matylda życzymy i Ania życzymy Wam miłego, pięknego, fantastycznego dnia.
Ania.
Pa!
Wszystkiego najlepszego.